Hej, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na vloga. Na pewno będzie to vlog łączony z kilku, kilku dni, ponieważ to dzisiaj, czyli dwa tygodnie przed urodzinami mojej córki, zaczynamy przygotowania do jej trzecich urodzin. Dopiero się urodziła tutaj już trzy latka, także musimy organizować, znaczy musimy, chcemy i organizujemy urodziny w sali zabaw, organizujemy też urodzinki w przedszkolu. Tam panie z kuchni pieką tort, ale my musimy kupić talerzyki, kubeczki, więc wybierzemy się do Action i tam coś na pewno znajdziemy, bo musi to być koniecznie w Psi Patrol. Pokażę Wam też ubranko dla Lili, które przyszło, dla siostry, dla Melusi. Może mama też zdąży pokazać swoją stylizację, póki co sweterkowa i ciepła. Także u nas grudzień jest pełen wrażeń, bo są Mikołajki, e, urodziny, święta, e, Sylwester, więc tych e, okazji imprez jest mnóstwo, no ale nie da się ukryć, że urodzinki mojej córki są najważniejsze, także dzisiaj Wam właśnie mm, zaczynam tego vloga i będę Wam co nieco pokazywać z przygotowań. A my generalnie organizujemy urodzinki w sali zabaw, kawa i zabawa w Gdańsku, e, ponieważ jest to miejsce, które bardzo mi się podobało z tego względu, że mm, u nas w rodzinie i wśród znajomych mamy dzieci, które mają, wiecie, roczek, pół roku, mają jedenaście lat, dziesięć, jest ten rozstrzał dosyć duży i oczywiście patrząc przede wszystkim na Lili, ale też chcemy, żeby wszyscy się dobrze bawili i to jest taka genialna sala, ponieważ tam jest duży labirynt dla starszych, ale jest też taki kącik dla małych dzieci, więc no bardzo, bardzo, bardzo mi się ta sala podobała. Jest też przestrzeń, będę miała gdzie karmić, gdzie chodzić z malutką w chuście. No i oczywiście tam z Lili byłyśmy i tam jest też fajna sala taka urodzinowa i pamiętam, jak Lili mówiła, że chciałaby tutaj urodziny, a wiecie, ona już ma trzy latka, więc jest bardzo świadoma, a my jakoś nie chcemy urodzin w domu. Dla mnie, wiecie, urodziny w domu to mogą być moje urodziny, gdzie przyjdą, e, e, przyjdzie, wiecie, moja siostra, mama, babcia i tak dalej. E, no babci już nie mam, Lili babcię. E, ale e, jeśli chodzi o Lili, chcę, żeby było dużo dzieci, żeby było fajnie, kolorowo, żeby ona te urodziny pamiętała. A jeśli chodzi o ubranko dla Lili, mam taką przepiękną sukienkę z H and M-ów, takiego jednorożca z brokatem. Ładna? Przepiękna. A dla Melusi zamówiłam dwie rzeczy, nie wiem, które ubierze. To już wyprałam właśnie przed chwilą, muszę wyprasować taki komplecik z opaską, beżowy tutaj z jelonkiem, są do tego spodenki, albo taki właśnie biały w serduszka, ale tu nie mam żadnej opaski, więc chyba się zdecyduję, żeby ubrała ten, a ja mam beżową sukienkę, także zaraz się zbieram jeszcze i jadę zrobić paznokcie, żeby pasowały pod urodzinki. Tak przy okazji Wam pokażę, co...
Mama, to twoje.
Nie, to dla Ciebie. Co kupiłam jeszcze dziewczynom z okazji e, tego, że było minus dwadzieścia procent na wszystko chyba w H and M-ie. Zaraz odpakuję i wyciągniemy. I tak się złożyło, że tutaj dla Lilusi jest więcej, bo ona ma bardzo dużo ubrań po Lili. Akurat ten rozmiar się wstrzeliła, więc ma dosyć dużo. I dla Lili mam taką beżową bluzeczkę w serduszka.
Taką bluzeczkę w króliczki. Tutaj takiego jednorożca.
Mama, zakręcę.
Tak, zakręcona jest. I takiego kotka. Niebieska bluzka, a i takie bolerko do właśnie sukienki. I zamówiłam mi też takie leginsy i chyba nawet nie wiedziałam, że one są ocieplane, a mają w środku meszek, więc super. Żałuję, że nie wiedziałam o tym, bo mogłam jeszcze jakieś inne zamówić. A te są fajne, bo one, jak widzicie, będą do każdej bluzki pasowały i do tej, i do tego jednorożca. O, to nawet idealnie pasuje. Więc Lili już jest naprawdę na zimę, ma full e, zestaw. No a dla Melusi właśnie kupiłam te dwa takie świeże kompleciki, to będzie fajne też na walentynki. I udało nam się kupić na urodziny Lili do przedszkola. Już Wam pokazuję jaki zestaw. Proszę bardzo, taki zestaw. Lili chciała w Psi Patrol, więc jest Chase, są kubeczki Psi Patrol i wzięłam jeszcze takie miseczki, żeby można było tutaj coś dla dzieci właśnie nasypać. Muszę to odłożyć, żeby nam się nie zgubiło. I tutaj jeszcze na urodziny właśnie dorwałam takie gumeczki, to nie na urodziny, ale te spineczki do sukienki myślę, że będą pasowały. No nie w jednorożce, ale całkiem fajne, takie błyszczące. Już mamy dzień urodzinowy. Mamy w sumie dziesięć minut do wyjścia i kto dostaje najmniej czasu na przygotowanie się oczywiście? Mama, dzieci ubrane, jeszcze jej uczesać. Ja tutaj robię teraz ekstremalnie szybki makijaż, umyłam właśnie głowę i tak malując i susząc pomyślałam, Boże, jaka wygoda to jest mieć takie krótkie włosy. Naprawdę ja je umyłam dosłownie parę minut temu. Wystarczyło suszyć, myślę, że nawet nie pięć minut. No wiadomo, jeszcze są mokre, ale Jezu, one nawet wyglądają już na takie w miarę ułożone, może bez tej góry. No jeszcze muszę je uczesać. Ale te moje długie włosy, co miałam, to naprawdę bardzo długo zajmowało, zanim one jakoś tak wyglądały, a właśnie jak na moich filmach obserwowałam, że one wyglądają tak, no słabo, na takie właśnie bardzo już zaniedbane i tak dalej. Wiecie, ja nie miałam czasu się nimi tak mocno już zajmować jak kiedyś, nakładać odżywki. Wiecie, jak to jest z małymi dziećmi, czasem nawet źle je spłukiwałam i potem mi głowa swędziała, stwierdziłam, że nie, koniec. Także jest mi mega wygodnie, nawet naprawdę bardzo ładnie, tak świeżo się czuję i ładnie, chociaż potrzebowałam czasu, żeby się przyzwyczaić na początku. Myślałam, że to będzie tylko praktyczne, a nie będę się czuła dobrze, ale naprawdę się przyzwyczaiłam. Także my będziemy śmigać na urodziny. Rozdzieliłam zadania. Moja siostra odbierze tort, a zamówiłam tort Psi Patrol.
Dla Lili, także na pewno będzie jej się bardzo podobał. Nie wiem, jak on wygląda, yy, więc mam nadzieję, że będzie fajny, no ale wiadomo, wysyłam jakieś tam inspiracje, więc mam nadzieję, że pani dobrze wszystko dobrała. No i tak minęło już mojej córy trzy latka, słuchajcie, ona mam wrażenie dopiero się urodziła, a tutaj już jest siostra, brwi sobie wczoraj zrobiłam. No i Lili jest taka już świadoma, czy te święta właśnie nadchodzą, czy jej urodziny, ona już dobrze wie, kto będzie, gdzie będzie, Mikołaj, święta. Jeszcze rok temu ona była taka nieświadoma, jeśli chodzi o te swoje urodzinki, a teraz ona już tak wie, ona ciągle pytała, kiedy ona będzie miała urodziny. Więc cieszę się, że u nas urodziny dziecka to są, to jest dzień urodzin dziecka, my nie robimy właśnie jakichś takich obiadów dla rodziny i tak dalej. No każdy ma, wiecie, inną wizję. Ja zawsze chciałam, żeby urodziny dziecka to były urodziny dziecka, czyli żeby były dzieci, żeby była zabawa. A z racji tego, że mamy trochę tych dzieci w rodzinie i wśród znajomych, to zawsze wolimy to zrobić na sali zabaw, plus wiecie, no wygoda, że nie <laughs> musimy ogarniać domu, sprzątać, szykować jedzenie, skakać i tak dalej. Chociaż bądź co bądź liczba gości się zmniejszyła dwukrotnie, słuchajcie, bo niestety panuje teraz taki czas chorób, nie tylko R S V, kowida i wszystkiego. Wiem, że to jest pędzel do bronzera, ale nie mogę teraz znaleźć. I po prostu liczba gości się zmniejszyła, ale jakby nie było, będzie na pewno cudownie, Lili na pewno będzie bardzo szczęśliwa, a o to przecież chodzi. E, także tak, zawsze się staramy robić na jakiejś sali zabaw, żeby to były takie urodziny faktycznie dla niej. Widzicie, jak się ekspresowo maluje, trzy minuty dwadzieścia cztery sekundy. Jeszcze ubiorę sukienkę. Małą nakarmiłam, więc myślę, że dojedziemy. Spała tak średnio, ale jeszcze musiałam wyskoczyć Lili po rajstopy, więc tata ją rano usypiał, a wiadomo, że u mamy się trochę <laughs> inaczej jej śpi. Wiadomo, pewnie czuje mleko i nie tylko. Co mi się przypomniało, jak rok temu Lili miała y, urodziny. I jak ja tutaj Wam opowiadałam o tych urodzinach już po wszystkim, to pamiętam, że płakałam, bo byłam taka wzruszona, że wiecie, że ten czas mija i tak dalej, i tak dalej. A później się okazało, że jestem w ciąży. E, także to było takie śmieszne, że byłam taka, wiecie, nadwrażliwa, a potem właśnie ta ciąża. No teraz nie jestem, <laughs> nie będę, ale tak mi się przypomniało, że wtedy właśnie tak wam tutaj płakałam, mojej Lili ma dwa latka, d, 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 że ten czas tak leci, a potem jednak ten wzrusz to już był taki na tle hormonalnym. Dobra, uczeszę włosy. Mm. Chyba za ciemna to pomadka trochę. One? Kurde, nie wiem, czy nie jest za ciemna.
Chyba nie, dobra. Zostawimy. Idę ogarnąć włosy i się ubrać. I tak już jestem gotowa. Sukienkę mam z Mohito. Nagrywałam wam chyba mierzymy z sukienkami na święta i właśnie tam sobie wybrałam i zostawiłam taką, taką beżową i z pomyślunkiem właśnie, że będzie pasować mi na urodziny. O, także tak się prezentuje. Włosy są ok już i będziemy lecieć.
Jak się Sara ogólnie podoba?
Piękna, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Odpakowywanko prezentów. Odpakowywanko prezentów. Co Lilusia dostała? Co to jest? Straż pożarna, pomóc ci otworzyć? Dobra, musimy chyba wziąć nożyczki. Nie ten, tu krzyżak jest potrzebny.
Tam jest taki pakiet śrubokrętów w metalowym pojemniczku.
Trafić odpowiedni.
Mama, ta drabina nie działa.
Polipkę tutaj dobrać teraz.
No ta drabina nie działa.
Ta nie działa, no. To tak jest w zabawkach, wiesz, że robią tak na niby czasem jakąś drabinę. Ale ta działa. Zobacz, jaka wielka. To mama nie zrobi, nie? Mama wszystko zrobi. Kręci i wykręci, dobra.
I
Teraz Lila spróbuj jechać.
ja.
Jezu, ja się boję. No, tym do przodu. Musisz to do przodu. Aj, do tyłu jedziesz. O! Jezu, jak szybko! Jak super! Ale piękna.
Teraz do ciebie jedzie.
Dobra. Oj, nie ten guzik. Do przodu. Nie ten. Do przodu pchaj paluszkiem. Brawo! A! Ekstra! Alo.
To już jest tylko jeden kolorek, to będzie...
Lilusia tutaj ma rozgrywkę w małpki.
A, a mam.
Żółty.
Chyba każdy musi tę grę mieć, co? Choinka, Lili, urodziny, co za grudzień. Szalony, co? A jak ci się podoba urodzinki?
Pięknie.
Pięknie było. Ty jesteś skarb, mam.
No, jo, jo, jo.
I chociaż na samych urodzinach nie było wszystkich, którzy mieli, mie-, którzy mieli być, tak jak mówiłam, no niestety jest to czas chorób i połowy małych gości przede wszystkim, bo to byli najważniejsi goście. Mm, najważniejszych gości nie było, ale cieszę się, że mimo wszystko my byliśmy zdrowi, że Lili urodzinki się bardzo podobały, była bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwa. No mi te urodziny po prostu mignęły jak pięć minut, bo gdzieś tam wiadomo, tutaj miałam Melusię, karmienie i tak dalej, z nią chodziłam, ale nie o tym. Bardzo się cieszę, jestem bardzo szczęśliwa, że Lili jest tak wspaniałą dziewczynką, że już trzy latka jest z nami, że jestem taką szczęściarą, że mam taką cudowną córkę, że to właśnie ona wybrała nas jako rodziców. To naprawdę wielki zaszczyt wychowywać tak wspaniałego małego człowieka, takiego empatycznego, ciepłego, kochanego, troskliwego, opiekuńczego, energicznego, bardzo, bardzo mądrego człowieka. Naprawdę jest to wspaniała osoba, moja pierwsza wymarzona córeczka gdzieś tam ze snów. Jak jako młoda dziewczyna sobie myślałam o córce, to tak sobie wyobrażałam córę, chociaż powiem wam szczerze, że chyba nie miałam na tyle wyobraźni i tyle odwagi, żeby aż tak wspaniała postać powstała w mojej głowie. Naprawdę jestem z niej szalenie dumna, strasznie ją kocham, jest wspaniała i bardzo się cieszę, że już trzy latka wspólne za nami, nie mogę się doczekać kolejnych wspólnych lat, tym razem już z siostrzyczką. Także co, jeszcze raz wszystkiego najlepszego dla mojej córy. Niech mi rośnie przede wszystkim zdrowo, to jest najważniejsze, reszta się nam ułoży. Także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego urodzinowego vloga i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!